Ale było fajnie. Było super.
Siemka wszystkim. Sieciarz jaskiniowy. Patrzcie.
Nigdy nie dam jaskini.
Zobaczcie. Są jakieś pół metra ode mnie.
Samo polecam
Chcę wam pokazać tylko.
Andrzeja, Andrzej H. na YouTubie. Link do tego filmu będzie pod filmem kanału Andrzeja.
Jesteśmy w jaskini na Straszykowej Górze. Ale monstra.
Tam
Ła.
obrazy,
Uff.
ciągnie kopalnie, jaskinie, wszędzie gdzie można wejść.
Porobię trochę zdjęć, nagrom. Tu są ćmy. Patrzcie, tu następne.
Kolejny mam tutaj.
Jak to się nazywa? Patrzcie, następny. To jest walka z arachnofobią, tak? Pozdro dla tych wszystkich, co mają taki problem. A jo, nade mną jest kilka sieciarzy jaskiniowych. To są prawdopodobnie jadowite pająki. Więc przyjrzymy im się trochę dzisiaj bliżej, na spokojnie. Tu jeden mi się przekomarzył nade mną. Nigdy nie miałem czasu ich tak nagrać, więc dzisiaj to nagramy. Gdzie tu jeszcze są? Tu jest jego gniazdo. Sieciarze robią takie kokony i pilnują gniazda. Trzeba uważać, żeby do domu jakiegoś nie przynieść.
Dostępne
Ja jestem na leżąco w tej chwili.
Film. Ale tu jest
Także bliskie spotkanie z sieciarzami jaskiniowymi. Zarypiaszczo. Tamten jest zarypiaszczy. Patrzcie.
Zdjęcia robisz?
Ja nagrywam te pająki, wiesz, Krzysiu. A zdjęcie se też porobię. Dobra, na razie tyle tych zwierzaków. Taka ciekawostka z jaskini, sieciarz jaskiniowy. No i czołganie się pomiędzy nimi. Tu jeszcze jest jeden. Jest ich tu masa. Tu następny się przekomarza. Dobra, idę do wyjścia. Trzymajcie się. I do zaś, siemka.